Cześć! Wczoraj mieliśmy okazję oglądać najciekawszy mecz tego sezonu, czyli pojedynek w półfinale Ligi Mistrzów między Manchesterem City i Realem Madryt. Gdy City wyprowadzało piłkę, Real Madryt od razu silnie presował całą trójką graczy ofensywnych. Oczywiście w tej sytuacji Zinchenko i Stones ustawiali się bardzo szeroko, natomiast Laporte i Dias schodzili do boku i do rozegrania włączał się Ederson. Natomiast Real Madryt przechodził na ustawienie z Benzemą, który mocno naciskał Edersona, natomiast do wracającego Rodriego podłączał się tutaj Luka Modric, co powodowało, że graczom Manchesteru było stosunkowo trudno wyprowadzić piłkę. Oczywiście drugim graczem, który wchodził na rozegranie, był Bernardo Silva. W tym momencie Modric ustawiał się bezpośrednio między tymi dwoma graczami, natomiast Vinicius schodził bliżej Bernardo Silvy, zapraszając Edersona do grania piłki do Stonesa. Stones ustawiony na pozycji bocznego obrońcy. Przeważnie jest to gracz, który występuje jako jeden z pary stoperów. W tym przypadku, gdy Ederson grał piłkę do Stonesa, od razu albo Vinicius, albo Mendy, który tylko czekał na tą sytuację, atakowali go i starali się odebrać mu piłkę. To powodowało, że City próbowało wyprowadzić piłkę drugą stroną. I tutaj oczywiście do rozegrania wracał również Kevin De Bruyne, natomiast bardzo często blokował mu drogę Valverde, co powodowało, że grający na pamięć Ederson często wyprowadzał piłkę wprost pod nogi graczy ofensywnych Realu Madryt, co kończyło się groźnymi atakami. Dopiero gdy Laporte przeszedł na bok, a Rodri ustawił się na jego pozycję i Manchester City zyskiwał diament na boku, mógł dosyć swobodnie wyprowadzić piłkę. Oczywiście w tej sytuacji gracze Realu Madryt od razu wracali do ustawienia obronnego. Widzieliśmy czwórkę obrońców, przed nimi piątkę pomocników, ponieważ zarówno Rodrigo, jak i Vinicius byli graczami, którzy tworzyli pięcioosobowy blok pomocników. Przed nimi na kole był Karim Benzema. Manchester City oczywiście standardowo wypuszczał Fodena i Mahreza bardzo szeroko, żeby rozszerzyć strefę obronną. Bernardo Silva i Kevin De Bruyne stanowią dwójkę pomocników, którzy operują w półstrefach. W środku pomocy grał Rodri. Czynny udział w rozegraniu brała dwójka Stones, Laporte. Zinchenko był ustawiony bardzo wysoko po lewej stronie, natomiast Stones troszeczkę niżej, ponieważ jest to gracz o usposobieniu defensywnym, niezbyt dobrze czuje się przy wyjściach wysoko, dodatkowo musiał uważać cały czas na Viniciusa Juniora, co powodowało, że grał troszeczkę asymetrycznie w pierwszej części.
I Stones ustawiony był w tym miejscu, co powodowało, że City nie mogło skutecznie koncentrować i budować akcji na stronie prawej. W związku z tym Guardiola zdecydował się zmienić troszeczkę trajektorię gry. Mianowicie Jesus naciskał tutaj na dwójkę środkowych obrońców, Kevin De Bruyne i Bernardo Silva byli tutaj asekurowani przez Modricza i przez Valverde, natomiast Kroos starał się tutaj naciskać na rozgrywającego Rodriego. I w tym momencie Pep Guardiola desygnował do rozegrania dodatkowego zawodnika Rubena Diasza. W tym momencie, gdy Vinicius był skupiony na Stonesie, Dias był tym piłkarzem, który wchodził jako szósty pomocnik i wyprowadzał piłkę. I w taki sposób City strzeliło swoją pierwszą bramkę. Niepilnowany Dias zagrał do Mahreza. Mahrez jest piłkarzem lewonożnym, który gra na prawej stronie, co oznacza, że będzie ciągnął piłkę do środka. I widzieliśmy sytuację, gdy Mahrez wszedł do środka, to oczywiście spowodowało, że cała trójka graczy ofensywnych Manchesteru City od razu zaatakowała. Zobaczyliśmy tutaj wchodzącego właśnie napastnika Jezusa, z drugiej strony Fodena i obrońcy zaaferowani również Bernardo Silvą spowodowali, że nastąpiło wolne miejsce i przestrzeń dla Kevina De Bruyne, który wbiegł z drugiej linii. Mahrez zagrał mu piłkę lewą nogą, czyli dochodzącą do środka i w ten sposób City strzeliło swoją pierwszą bramkę. Jeżeli chodzi o bramkę drugą, to po raz kolejny Pep Guardiola wykorzystał swojego obrońcę do stworzenia przewagi w rozegraniu. Tym razem nie był to Ruben Dias, a Aymeric Laporte. Laporte wszedł w tę strefę bardzo wysoko, co spowodowało, że City koncentrowało grę na tej stronie czterema graczami. To oczywiście wymagało wyjścia Carvajala, żeby przynajmniej zrównoważyć tę strefę. Gdy piłka została zagrana za plecy do Fodena, w tym momencie od razu wyszedł do niego Militao. Carvajal się troszeczkę cofnął. Oczywiście w tym momencie De Bruyne poszedł do wsparcia, widząc, że Foden będzie miał problemy z dwójką tych zawodników. Toni Kroos wrócił na pozycję obrońcy, natomiast nie jest to nominalny gracz, który gra jako środkowy obrońca, dlatego niezbyt dobrze się ustawił, co spowodowało, że Jesus Razem z Bernardo Silvą weszli w tą strefę. Kevin De Bruyne zagrał piłkę jako gracz prawonożny z lewej strony znów dochodzącą do bramki. I to spowodowało przy ustawieniu obrońców Realu Madryt, że Jesus wyszedł przed kryjącego go obrońcę i w tym momencie miał przewagę na piłkę, która dochodziła prosto do niego. I w ten sposób Manchester City strzelił swojego drugiego gola. Generalnie Manchester City starał się cały czas koncentrować grę na skrzydłach, wykorzystując przynajmniej trzech swoich graczy ofensywnych i oczywiście dołączając do tego pomocników i bocznych obrońców. W związku z tym najczęściej widzieliśmy sytuację, w której City rozgrywało piłkę na jednym ze skrzydeł, wykorzystując graczy, którzy grają po tej stronie. I w tym momencie najczęściej Jesus był tym piłkarzem, który schodził ze środka jako czwarty gracz, co powodowało, że w momencie, gdy każdy gracz kryje swojego zawodnika, zawsze jeden gracz zostaje wolny. Po stronie lewej był to najczęściej Zinchenko, który mógł tutaj przechodzić zarówno w półstrefę, jak i mógł schodzić do środka. Po stronie prawej był to po zmianie Stonesa Fernandinho, który wchodził i widzieliśmy tutaj, gdy City koncentrowało grę na tej stronie poprzez Bernardo Silva i Riyada Mahreza. To otwierało drogę dla Fernandinho, który mógł tutaj wchodzić i dośrodkowywać do wbiegających graczy City. To, co jest symptomatyczne w grze City, dośrodkowanie następuje w momencie, kiedy liczba graczy atakujących Manchesteru City jest przynajmniej równa liczbie obrońców, którzy są. Więc bardzo często widzieliśmy tutaj pojedynki albo 2 na 2, albo 3 na 3, albo w skrajnych przypadkach były to pojedynki, gdzie Manchester City atakował trzema piłkarzami, natomiast Real Madryt bronił się dwoma. I w tym momencie były to najgroźniejsze akcje Manchesteru City. Oczywiście wyjścia Fernandinho powodowały to, że wolny zostawał Vinicius. Oczywiście w sytuacji bramkowej dla City mieliśmy przypadek, gdy wysokim pressingiem wyszedł Fernandinho i przejął tą piłkę, doprowadził do dośrodkowania, po którym padła bramka. Natomiast 2 minuty później mieliśmy analogiczną sytuację, gdzie Fernandinho wyszedł do wysokiego pressingu, ale stracił piłkę i Vinicius popędził i strzelił bramkę.
I Real Madryt bardzo mocno liczył na kontry, dlatego często widzieliśmy właśnie Karima Benzemę i Viniciusa ustawionego najwyżej pod względem graczy Realu Madryt. Gdy Madryt wyprowadzał piłkę, gracze City ustawiali się w formacji 4-4-2. To jest ulubiona formacja, którą lubi presować Pep Guardiola. Oczywiście Real wracał do swojego natywnego ustawienia 4-3-3 i próbował wyprowadzać piłkę. W tym momencie oczywiście widzieliśmy Jezusa i De Bruyne naciskającego, Alabę i Militao. Carvajal i Mendy byli ustawieni szeroko, natomiast tutaj Mahrez i Foden starali się utrudnić im grę. Natomiast dwójka pomocników Bernardo Silva i Rodri naciskali na trójkę pomocników wyprowadzających piłkę, co powodowało, że Real miał stosunkowo dużo problemów z wyprowadzeniem. Oczywiście Militao i Alaba szli bardzo szeroko, bardzo często do wsparcia włączał się tutaj Karim Benzema, który schodził na czwartego gracza, tak by Real Madryt mógł stworzyć diament i wyprowadzić tutaj piłkę w przewadze. Jeżeli chodzi o drugie skrzydło, widzieliśmy troszeczkę inny wariant. Vinicius naciskał na Stonesa, co powodowało, że wysoko wychodził Mendy. W tym momencie Modric bądź Kroos wchodzili na pozycję bocznego obrońcy, Militao przesuwał się na środek, a Alaba wychodził na pozycję bocznego obrońcy. I w tym momencie Real grał trzema obrońcami, natomiast przy wykorzystaniu Kroosa, Modricza, Mendiego mógł stworzyć tutaj przewagę i wyprowadzić piłkę. Najczęściej też były to czworokąty. Gdy Real Madryt wyprowadzał piłkę, najczęściej zależało im na bardzo szybkim kontratakowaniu, czyli podaniu piłki albo do Viniciusa, albo do Benzemy. I w zasadzie, gdy piłka była grana na Viniciusa, starał się on grać ze Stonesem na izolację i używać swojej szybkości do tego, żeby penetrować tą strefę. Gdy zagrywał piłkę do Benzemy, to oczywiście starał się łamać i liczyć na podanie zwrotne. Oczywiście w momencie, gdy Benzema był cofnięty w jego miejsce, wchodził Rodrygo, co powodowało, że gracze City byli zawsze skupieni na tej dwójce, która naciska bezpośrednio na linię obrony, co dawało więcej miejsca Karimowi Benzemie i mógł on przytrzymać piłkę do momentu, kiedy reszta graczy Realu Madryt wyjdzie ze swojej połowy. Oczywiście City wracało i ustawiało się w swojej formacji 4-3-3, natomiast Real grał przeważnie trzema obrońcami i starał się mieć przewagę w środku, wykorzystując Valverde, Kroosa, Modricza i podłączającego się tutaj z tej strony Mendiego. I dzięki temu Real Madryt starał się koncentrować grę na stronie lewej, tworząc właśnie trójkąty w oparciu o tych graczy. Gdy City wychodziło z kryciem, to przeważnie jeden zawodnik Realu Madryt zostawał wolny. Jeżeli piłkę miał Mendy, startował do niego Bernardo Silva, który też starał się ubezpieczać tutaj przed Viniciusem. Miejsce zyskiwał Modric, który od razu wchodził do środka i szukał albo Viniciusa, albo Karima Benzemy. Z drugiej strony najczęściej Real Madryt wykorzystywał Valverde, Rodrigo i schodzącego tutaj Karima Benzemę. Wtedy Modric często schodził do środka na jego miejsce i Real starał się koncentrować grę na tej stronie do momentu, aż uda im się uzyskać wolną przestrzeń z przodu. I najczęściej Karim Benzema był piłkarzem kotwicą, który utrzymywał piłkę, odgrywał do któregoś z kolegów i atakował tutaj tę strefę. Jeżeli chodzi o wykorzystanie strony lewej, to Mendy był tym piłkarzem, który miał wchodzić w tą strefę i dośrodkowywać. I w taki sposób Real Madryt strzelił swojego pierwszego gola, gdy Vinicius i wchodzący Rodrigo w pozycję Karima Benzemy związali obrońców, co spowodowało, że Benzema został ze słabszym fizycznie Zinchenką, wygrał ten pojedynek i strzelił bramkę. Podsumowując, to było bardzo emocjonujące spotkanie. Nie mogę doczekać się rewanżu. Dajcie znać, co wy o tym myślicie. Dzięki.